Siemanko widzowie, słuchajcie, ostatnio zarobiłem naprawdę fajne coinsy, nie najgorsze coinsy, pokażę wam oczywiście, na czym zarobiłem, ale jest taki jeden, no myślę, że fajny sposób, fajny trik, nie trik. Zauważyłem po prostu coś, o czym warto, żebyście wiedzieli, jeżeli chodzi o zarabianie coinsów. Także łapkę w górę zostawcie oczywiście i subskrypcję, żeby nie przegapić kontentu, a my lecimy z tematem. Zapraszam was na stronę luxcoins kropka p l, gdzie kupicie monety do E A F C w najlepszej cenie na rynku. Mają bezpieczne metody dostawy, jak i płatności, czyli Blik, P S C oraz zwykły przelew. Na stronie możecie sprzedać monety oraz konta, a z kodem rabatowym WACHU macie pięć procent zniżki. Tak taktycznie jeszcze na sam start przed tym, co odkryłem, co zauważyłem, to oczywiście karty, które kupiłem wcześniej, które wam pokazywałem na poprzednim odcinku. Bremerów sprzedałem za tyle, ile widać. Jeden to się sprzedał za trzydzieści trzy i pół, jak wystawiałem po zawyżonej. Brałem ich do dwudziestu pięciu chyba tysięcy maksymalnie, więc spoko. Jeden Joel-, Joelinton po zawyżonej się sprzedał. Haaland sprzedany za dużo, dużo, po pięćdziesiąt sześćdziesiąt tysięcy na karcie bez podatku. Z podatkiem to by wyszło jakieś czterdzieści pięćdziesiąt, coś takiego. Dalej sporo Joelintonów kupowanych maksymalnie do dwunastu i pół tysiąca, ale większość było w okolicach dwunastu, więc no nie najgorszy profit jak na to, że miałem tych kart bardzo dużo i Karczawi, na której wydaje mi się, że mogłem zarobić trochę więcej, mogłem wziąć trochę taniej, ale w sumie nie jest źle, w sumie i tak jestem zadowolony, bo na każdej karcie przynajmniej trochę wpadło, także to możemy sobie usunąć oczywiście. I przyszedł czas na główny, od, nie główny odcinek, na, czy jak to się mówiło? Przyszedł czas na główne danie programu. O, może tak, bo mówiłem w poprzednim materiale o ikonach, że warto się nimi zainteresować, nawet wymieniałem mniej więcej którymi. I ja sobie te ikony wziąłem. Bergkamp sto dwadzieścia jeden, sto dwadzieścia, sto dwadzieścia dwa i tak dalej. Mamy też Shearerów kilku, dokładniej trzech za tyle. Nie wiem, czemu jest jeden za sto czterdzieści, musiałem chyba mi skliknąć. I dalej mamy Laudrupów branych za tyle. Dało się ich wziąć taniej i wrzucałem na grupę handlową, jak dało się wziąć je jeszcze taniej, ale no ja akurat nie miałem wtedy czasu, żeby je nabrać, lecz wiedziałem, że na tym zarobię i po prostu dobrałem sobie trochę później. No i te ikony to jest właśnie cały myk. Pokażę wam po kolei wszystko, o co chodzi, wytłumaczę, żebyście zrozumieli, na czym to dokładnie polega. Zmienimy sobie ekran na futbinowy w tym momencie. Proszę bardzo, mamy Futbina i to jest ta nasza drużyna Winter Wildcards trzy, z której zdjęliśmy właśnie oto takie karty. Z tym, że podobne rzeczy działy się też wcześniej, jeżeli chodzi o ikony, i na sam start wypadałoby cofnąć się do ikon dynastii, gdzie to zacząłem powoli zauważać. Obserwowałem sobie te ikony i zauważyłem, że karta jest naprawdę fajna, i dosyć tania, jak na moje oko powiedzmy, to warto wziąć właśnie takową ikonę. Dlaczego? No bo ikony dużo rzadziej lecą przecież, nie? No to, to jest logiczne. Jeżeli chodzi o przedział cenowy tych ikon, którymi bym się interesował, no to tak myślę, że maksymalnie do dwustu do trzystu tysięcy, jeżeli będą kolejne takie wychodzić drużyny z ikonami, to tak dwieście trzysta tysięcy, bo oczywiście dwieście trzysta koła maksymalnie cena jakby za ikonę, bo ten przedział do trzystu tysięcy wydaje mi się jest najciekawszy, jeżeli chodzi o zwroty z naszej inwestycji. No i kliknijmy sobie takiego Hadziego, w takim przedziale cenowym jest, takiego Kluiverta, klikniemy sobie Verona, możemy dać nawet Rivaldo, weźmiemy też kolejnego Verona i tych dwóch Larson. No i tak, jeżeli chodzi o Hadziego, statystyki, no spoko jak na S P O, nie? cztery na cztery, można dać na C M A, na Kama, a jego cena w trakcie gdy wychodził z paczek, to było około pięćdziesiąt cztery pięćdziesiąt pięć tysięcy. Założę się, jestem w stanie sobie nawet rękę uciąć, że za pięćdziesiąt tysięcy dało się go złapać, tylko Futbin tego po prostu nie pokazuje. Po wyjściu z paczek od razu plus kilkanaście tysięcy. Karta dobra, grywalna i jak dla mnie stosunek ceny do jakości i potencjału wzrostów bardzo dobry, więc śmiało można było brać. Dalej mamy takiego Hadziego, na którym jest błąd futbinowy nawet w tym momencie i można było na nim co nieco zarobić. Też cztery na cztery, statsy trochę lepsze od poprzednika, no i z nim sytuacja podobna. Za lepsze statsy zapłacić tam no, kilkadziesiąt tysięcy więcej trzeba było, ale to też dobra opcja, bo podskoczył o kilkadziesiąt tysięcy. Dalej mamy takiego Kluiverta, który wygląda no jak karta tak naprawdę losowa jakaś z losowego eventu, albo jakaś losowa ewolucja i tym Kluivertem bym się nie interesował i no i nawet by nie podrożał za bardzo, więc to, to takimi kartami bym się nawet nie interesował, ale za to ten Kluivert osiemdziesiąt dziewięć wygląda już troszeczkę ciekawiej, ale on też za bardzo, za bardzo nie odbił. No tak naprawdę tylko na prowizję. W tych dynastii z ciekawszych kart jeszcze mieliśmy Verona, który jest w gangu Gullita, trzy na cztery, na środkowego pomocnika, myślę, że spoko, nadałby się. No i w momencie, kiedy byśmy go brali, czyli jakiś czwartek, piątek, myślę, że za siedemdziesiąt, jakieś trzy cztery tysiące na luzie dało się tego typa zdjąć, a puścić można było po jakieś dziewięćdziesiąt, więc przyjemna dyszka ponad, bez podatku. Dalej mamy Rivaldo, którym no ja bym się nie interesował nawet, ze względu na te dwie gwiazdki słabszej nogi i no, pewnie by się tylko prowizja zwróciła. No tam może dyszkę też dało się przytulić, no bądźmy tutaj obiektywni, dyszkę dało się na nim na luzie zarobić, nawet może i dwie dyszki, jeżeli byśmy go dobrze złapali, ale ja bym tym Rivaldo się nie interesował, no, no ze względu na te dwie gwiazdki słabszej nogi. Dalej mamy Verona w dużo gorszej wersji, ale osiem siedem jako ikona za dwadzieścia tysięcy, nawet pewnie za osiemnastkę dało się to złapać. To była już naprawdę ciekawa opcja, bo no taki Typowy środkowy pomocnik, no taki typowy low tierowy powiedzmy, czyli jakiś nie mega dobry, da się nim pograć, ale ikona wszystkim daje zgranie, dwadzieścia tysięcy za te, dwadzieścia tysięcy za takiego gościa niecałe nawet bym dał. No i można było sobie też ładnie przytulić. Dalej mamy dwie karty Larsona z Dynastii. No te, no co mam o nich powiedzieć? No tacy typowi napastnicy, którzy ci wypadną z paczki, jak jest jakiś event i trafisz kartę specjalną, która chodzi po minimalnych widełkach. Niby ikona, ale no zupełnie nic takiego specjalnego, jeżeli chodzi o napastnika. Trzy gwiazdki, trzy gwiazdki sztuczek i no i co? No i nie odbił. I robiąc tą trochę lekko przydługawą pokazówkę dla was, chyba wytnę ze dwie karty, bo no kurde, to będzie za długie, mam wrażenie. Miałem na celu wam pokazać, to chciałem wam pokazać to, że wystarczy po prostu wziąć ikonę, która jest przydatna i ona odbije. Po prostu. Mamy też drugą drużynę. No tutaj nie widzę nic takiego tak naprawdę, co mogłoby jakoś fajnie odbić, chyba że ten Hierro byłby w granicach stu dziesięciu tysięcy monet, w co wątpię. Możemy sobie to teraz, no właśnie, na szybko sprawdzić. Ale w pierwszej drużynie było więcej takich kart, o których wam mówiłem w poprzednim odcinku nawet. Był Van Basten, był Lineker, którego swoją drogą wzięliśmy też na grupie handlowej, no bo no Lineker wyglądał naprawdę ciekawie, no lewy skrzydłowy i napastnik jednocześnie, jako ikona. Okolice stu piętnastu, stu dwudziestu nawet tysięcy to była dobra cena i można było go naprawdę dobrze puścić. I mamy też obecną drużynę, z której wziąłem trzy karty, które zachowały się tak naprawdę najlepiej, czyli Laudrup. I wytłumaczę wam, dlaczego go wziąłem, bo no, warto, żebyście wiedzieli, jak robię taki film. No o to tutaj tak naprawdę chodzi. Wziąłem sobie, to sobie tylko przerzucę, wziąłem Laudrupa, no bo patrzcie, ikona, prawy obrońca, giga dobre statsy, no i, no i co, no sto sześćdziesiąt parę tysięcy za taką kartę można było wziąć jeszcze nawet taniej, ale no, ja zazwyczaj biorę jakieś czwartki, piątki, ewentualnie środy. Większość kart pod jakiś flip czy inwestycje biorę właśnie w te dni, ze względu na to, że nagrody za rivalsy, nagrody za ważne mecze. Zawsze to jakiś wysyp paczek i zawsze ktoś może podciąć. I za takiego Laudrupa okolice stu sześćdziesięciu koła wydawały się naprawdę dobrą ceną. No i zobacz, no czterdzieści tysięcy na konsolach na czysto, na P C nawet więcej. Dalej z kart, które wziąłem, mamy Shearera, który ma cztery na cztery, statsy jak na S P O, no, no nie najgorsze, no umówmy się, nie najgorsze, niby trochę łapek w dół, ale na S P O można tym chłopem pograć, nawet na bocznym pomocniku, czy tam skrzydłowym z jakimś stylem gry, od biedy można dać, nawet ma alternatywne pozycje i to też daje w tym kontekście zgrania, nie? No bo możesz gościa postawić na prawej pomocy, później in-game go przerzucasz, wiadomo jak to działa. I okolice stu trzydziestu do stu trzydziestu pięciu koła, dla mnie to była dobra cena za tego chłopa, sam nawet za tyle wziąłem i wam pokazałem. To nie jest tak, że jak biorę w czwartek i piątek, Futbin pokazuje ci tu sto trzydzieści siedem i sto trzydzieści dwa, to, to nie jest tak, że nie ma w trakcie dnia momentu, w którym da się te karty złapać taniej. O tym Też pamiętajcie. No i w tym momencie też na takiej ikonce kaska jest przytulana, to samo na Bergkampie, też wydawał mi się dobry inwestycyjnie z tego powodu, że no kurde, na S P ku bardzo dobra karta, na S P O też da radę. Na bocznego pomocnika tak niby nie do końca, ale ma alternatywne pozycje, więc można by było go dorzucić do zgrania, później w grze zamienić cztery na cztery. No i już w tym momencie na takim Bergkampie prawie trzydzieści tysięcy koła bez podatku jest zarobku. Jest jeszcze taki Klose, który też by się łapał w te widełki kart do trzystu tysięcy, ale ja o tym Klose też myślałem i ktoś mnie o tego Klose na grupie handlowej też pytał, czy może by też jego wziąć i no, dla mnie nie wydawał się jakoś taki mega ciekawy i, i stwierdziłem, że nie warto go po prostu brać, no bo ma S P B K, S P trzy na cztery, ale no te statsy kompletnie, ale to kompletnie mnie nie przekonały do tego, żeby płacić za niego sto osiemdziesiąt pięć tysięcy i no, no jakieś drobne by się zarobiło, nie? No jakieś tam kilka może tysięcy na tym Kloseku, ale no, no ciekawsze karty były do wzięcia i No i, no i widać, że były ciekawsze. No i mamy jakieś dziesięć minut gadania o ikonach, postaram się to trochę przyciąć, żeby było wam to przyjemniej oglądać, ale jakie mamy z tego wnioski? Ano wnioski mamy takie, że jak mamy ikony w jakichś drużynach specjalnych, Winter Wildcards, były ikony dynastii i tak dalej, ogólnie jak wychodzą jakieś nowe wersje ikon do gry, trzeba sobie wejść na te ikony, popatrzeć i po prostu musicie samemu stwierdzić, czy ta karta jest dla was przydatna, grywalna i czy ludzie będą chcieli jej używać, czy po prostu nie. No jak dla mnie taki Laudrup, taki Shearer, czy taki Bergkamp w takich cenach, po jakich byli, to była dobra okazja, a Klose nie był. No i co się okazało? Że to faktycznie była dobra okazja, a że Klose nie był, no bo taki Laudrup, no kurde, dobry obrońca, nie powiesz, że niedobry. Taki Shearer, no perfekcyjny nie jest, Bergkamp tak samo, ale da się nimi pograć? No, no da się nimi pograć. A są to ikony, dają każdemu zgranie, więc no zamiast płacić za takiego Bergkampa, jeżeli byłby zwykłą kartą z jakiejś powiedzmy dobrej ligi kilkanaście czy tam kilkadziesiąt tysięcy, jako że jest ikoną, to musisz zapłacić trochę więcej. Tak samo z ikonami z poprzednich eventów, w których były ikony, no wszystko chyba pokazałem, mam wrażenie. Starałem się to wam wytłumaczyć, jak najlepiej potrafię. Po prostu ta ikona, na której chcecie zarobić, no musi być grywalna i w miarę tania, bo w teorii można też na tych droższych kartach się pobawić, ale klikniemy na karty z tej drużyny wszystkie, żeby wam to na szybko pokazać. Wiem, że na Jaszynie dało się coś nie coś zarobić, ale no Futbin tego nie pokazuje, bo widziałem tego Jaszyna za osiemset dwadzieścia tysięcy na Futbinie, to musiał być jakiś po prostu krótki spadek, ale no dało się na nim zarobić, tylko to już potrzeba by było więcej pomyśleć, się zastanowić. Na takim Garinczy No pewnie też się dało coś urwać, ale, ale na takich drogich kartach, no ciężko jakieś profity zmajstrować, takie, które by nas satysfakcjonowały, jak mamy na tańszych ikonach po maksymalnie dwieście tysięcy profitu rzędu trzydziestu czterdziestu koła, więc no na takiej byśmy musieli zarobić czterysta tysięcy, żeby nas to satysfakcjonowało. Dalej mamy takiego Raula, który no, no coś nie coś podrożał, ale też nie jakoś mega satysfakcjonująco. Hugo Sanchez... No nic nie podrożał, nic nie podrożał. Także no ja mam nadzieję, że ten film pomoże wam jakoś w wyszukiwaniu takich kart. No mam nadzieję, że... Mam nadzieję, no wydaje mi się, że przekazałem to jak najprościej jak mogłem, ale jak dalej nie wiecie, jak takich kart wyszukiwać, to możecie wpaść na grupę handlową dla patronów. Ja tam karty, które warto kupić, wrzucam, te ikony też wrzuciłem i no myślę, że patroni są z tego dosyć bardzo zadowoleni, bo na tym ta grupa polega, że ja wrzucam karty, oni kupują i, i zarabiają, tak jak ja. Już za mniej niż złotówkę dziennie możesz do takiej grupy dołączyć, zarabiać sobie coinsy i na przykład jak już trochę zarobisz, to, to sobie sprzedasz, bo a czemu by nie. A na koniec odcinka jeszcze zostawiłem dwa herosy dla wytrwałych do końca. Po mięsie handlowym czas na mięso w pikach z herosem. No mam nadzieję, że... Mam po prostu nadzieję, że będzie lepiej niż ostatnio, więc zacznijmy zabawę. Pierwszy pikens proszę, Ramirez. McManaman i Rui Costa. Żadnym szczerze mówiąc nie zagram. Mario Gomez wjeżdża jako foder, ale w drugim niech będzie lepiej. No proszę, Paulo Futre, Kisler. O, Kisler? No ciekawa, ale... Ale kurde, ten Futre czy ten Kisler? Czy ta Kisler? Najśmieszniejsze jest to, że tej babki się nie da na Futbinie wpisać, ale ją znalazłem i kosztuje dwadzieścia pięć tysięcy, bo ma, no, no nie wiem, no wydawała mi się trochę droższa, szczerze mówiąc, ale Paulo Futre se zgarniemy. Paulo Futre dwieście koła, więc <laughs> to jest lepiej niż wcześniej, może z ławki chociaż wejdzie. Paczki na toty nadal zbieram, już sto jeden i większość tych gównianych paczek przepaliłem, tak jak mówiłem. Przepaliłem paczki, otworzyłem, nie przepaliłem, że paczki za siedem i pół, za pięć koła i te syfiaste będę przepalał, więc no robi się już powoli ciekawie, a tych paczek będzie jeszcze więcej. FUT Champions muszę zagrać, jakieś zadania poodbierać, więc jeszcze S B C nowe porobić, bo wyszła rozbudowa osiem cztery plus razy pięć, więc wypadałoby porobić i na tym koncie pierwszy chyba opening zrobimy właśnie na toty, bo nie chcę tych paczek przepalać, jak co roku zbieram sporo paczek na toty, co roku trafiam toty, więc mam nadzieję, że w tym roku nie będzie inaczej, chyba nawet więcej mi się uda trafić. Mam takie wrażenie, bo dochodzą też do tego toty kobiet, nie? Więc no, no tak ze trzy karty toty może by się udało, ale jak będzie, zobaczymy. Nie ma co teraz o tym gdybać. Pozdro widzowie, pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę oczywiście pod filmem i subskrypcji, żeby być na bieżąco, a ja się z wami żegnam. Do następnego, na razie i pozdro.